Siemanko, Dzi tutaj jest Bosman, tutaj jest Stejker, ja dzisiaj jestem z Adamem, znaczy ze Stejkerem. I nagrywamy Splegg, rzucanie jajeczkami. Będą chyba dwie rundy.
Czemu wyleciałem?
Nie wiem.
Dobra.
Ta?
No, znaczy tepnęło mnie z powrotem, nie?
Ale jesteś.
Tak. Znaczy, o, ała.
Ale lagi!
Nie, i spadłem od razu.
Jajkami trzeba rzucać, wielkanocnymi. Wow. Ja pierdzielę, spadłem.
No ja od razu spadłem. Mnie od razu rzucili.
Dobra, to widzimy się po krótkiej przerwie. A nie, no tak, po krótkiej przerwie się widzimy.
Tak, ee, czekaj, shift, po przerwie, tak.
Witamy po przerwie, to druga arena Splegg. A tu jest ciężki parkour, haha.
No, na którego się nie da wejść, bo są ludzie.
No tak, ale byliśmy tu i nie wiem co dalej. Dobra, puu!
Znaczy ja to chyba wiem, co daje.
O nie, nie lubię tej areny, a jeszcze nie grałem na niej. <laughs> cztery, trzy, dwa, jeden, puu!
Jeden, dwa.
Ja nie strzelam na razie jajami.
Ja też.
What the fuck, co tu się dzieje? What the fuck is going on? <laughs> Oh! I gdzie jesteś? Jesteś na samej górze? Adam się chyba skupia. Adam spadł. Adam.
A, spadłem.
Ja cię wołam, a tu ty nic.
A, znaczcie,
Oho, o, panie kierowniku.
gdzie jesteś? Znajdę cię przez ścianę.
A obserwujesz mnie?
Nie.
Nie możesz?
Mogę.
No to obserwuj.
Znalazłem cię. Znalazłem cię.
Ile osób jest na samej górze?
Na samej górze, już ci mówię. Na samej górze nikogo nie ma, niżej są trzy osoby. Na twoim poziomie intelektualnym jest sześć osób. Z tobą, oczywiście. A na samej samej górze nikogo nie ma.
O, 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 o! O co tu się dzieje, panie?
Nie wiem.
Pany.
Nie wiem. Weź tak na chwilę.
Czekaj.
Weź tak.
Stanąć?
Oj, Adam chyba coś ma z mikro.
Ja?
No.
Dlaczego?
Nie wiem, bo mówię, a ty nic. Kuuu.
Staj na chwilę, to coś ci pokażę. A myślałem, że to...
Stanąłem! Kuuu.
Tak, spadł! Dobrze.
Smerfie!
Jestem Papa Smurf.
Dobra. To, to jeszcze jedna arenka będzie, to widzimy, widzimy się po przerwie. Tak. Witamy po przerwie. To jest ostatnia, trzecia arena. Życzę nam powodzenia, aby teraz Adam nie spadł.
Tak. Spadli, tak. Spadł.
<laughs> Parkuruj, a nie strzelaj jajami. Na lewo i prawo.
Moje <laughs> jaja. Robię co z nimi co chcę.
<laughs> Oj, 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 oj!
Ała. Ścinki mam.
Sam się podkopię. Kur.
Ała. Ale ścinki.
Pany!
Ała. Jakie ścinki mam.
Dobra, już mi już przestało, prawie.
A ja, ja przez ścinki spadłem.
Pany, to mnie obserwuj.
Nie.
<laughs> Teraz zabiję gościa.
Ach. Widziałem błyskawicę.
Buzię widzę! Twarz widzę!
Nie, nie, nigdy nie widziałem buzi. A no, szukamy bob.
Mów jak, mów jak ją dobrze ostrzeliwuje!
Szukam bobra. Ktoś widział bobra? Widzę bobra. A, spadł. Bobr spadł. Nagrałem to, jak spadłeś.
Aha. Okej. Ale tak dziwnym trafem skończył się bardzo szybko te trzy areny. Ja idę na samą górę flagi i się chcę z wami pożegnać, więc tak.
Ja też.
Był dzisiaj ze mną Stejker, albo ja z nim, obojętne. Więc tak.
Była ze mną Bosman.
<laughs> No chyba ty. <laughs> No to tak.
No to cześć.
Do zobaczenia, cześć.